Siema wszystkim widzowie, z tej strony Frano. Przywitaj się.
Siema.
Siema. I gramy z kolegą z kanału VXX1 i dziś akcja prasowanie. Prasowanie. I to będzie nasza seria.
O kurde.
To zaczynamy serię. I witamy was w tej serii Bogaci Rolnicy. I zaczynamy układać. To dawaj, rób, rób Antek, rób. Rób VXX1. Ja tu będę układał za tobą. Włączę coś. Dobra. Kogucik włączony.
Ty, ale dużo, dużo te bele wychodzą. Bardzo.
No właśnie widzę, że jeden rządek już ta. Będzie chyba.
Mało beli będzie.
No, z trzy będą belki widzowie. O ja to już.
Po co my przyjechaliśmy taką wielką przyczepą?
Ojej.
Kurde.
Dosłownie, po co? No jesteśmy widzowie bogaci, więc kupiliśmy taką. Bo nas stać, prawda?
O ja.
Stać nas na taką przyczepę. Z taką sobie kupiliśmy widzowie. No już tu widzę, że chodzi jedna belka. Ty, ale tych belek będzie mega mało.
O, o serio.
A już ci wychodzi chyba.
A czekaj, coś ci pokażę. Trzymaj dwie bele.
Aha. O, widzisz? Trzy wychodzą. No, dwie wyszły.
Ej, no to nie, sporo tych beli będzie.
No, sporo będzie. Dobra. A widzowie, jedziemy na przyczepę. Z jedną belą. Ale światło włącz, opór włącz. A nie jest włączony.
A jest włączony. Jak to bez?
No to nie ma grania.
To można? To jest w ogóle legalne?
No to nie jest legalne. Grania bez kogutów. Przepraszam. Jeżdżenia traktorem bez kogutów to jest po prostu, to jest nielegalne. To jest
No.
nielegal to jest.
Ej, szczerze ci powiem, łatwo się kostki się kładzie. Tak.
O, dobra jest.
No, bo coś się stało, widzę, z farmingiem, nie wiem, co się...
No kurde!
O Boże, jak ta belka ciężka.
O Boże.
Dawaj, przepchaj ją. Nie mogę jej przepchać.
Praca mi się wyłączyła.
O, przepchałem. O, przepchałem ją jakoś. W sumie one takie ciężkie nie są, te belki.
Wiem.
Dobra, przepchałem, dobra, jedną przepchałem. Jakoś się... Ale ciężkie trochę nawet te kostki. Nie są takie leciutkie.
No wiesz, jak tutaj w jednej kosce jest 7000 litrów słomy.
Czyli 7 ton?
Nie, czekaj, ja nie wiem, bo słoma ma inne przeliczenie chyba. Jakie słoma?
A bo tu ile z tego będzie kostek, tak szczerze?
Trochę jej będzie.
A bo ty tu jeszcze jeździsz.
A...
No bo ja nie widziałem ciebie. Postój tam. I wiesz, o co chodzi. I wiesz, o co chodzi, Eniu, nie?
No. Tak, ja to robię mijaków, żebym Quadridier.
Dobra, już dwie belki są na przyczepę. Na przyczepie.
Mijaków,
Mijaka żeś zrobił.
mijaków Quadridier porobiłem.
To zaraz może jeszcze wyjdzie z tego, nie? Kilka. Z dwie.
No tutaj masz jeszcze 3 obok mnie.
No wiem, wiem. Właśnie chyba ich nie jest tak strasznie mało, nie?
Sorry.
Dobra. Kolejna beleczka. Nie beleczka, tylko kosteczka.
Deutz jakiegoś boosta chyba dostał. 30 na godzinę. Nie?
Serio? No to... Belka mi spadła.
Ej, jakiś bug jest.
Boże, co ja gadam?
Jakiś bug jest, bo ja bez tego moda robię 30 na godzinę. Jakiś bug jest.
No pewnie ta. Sami w tym farmingu są takie bugi.
25 mam nadzieję, że nie będzie. Oby.
Oby nie było lagów. Może lagów tych takich... Trochę bugów, nie? Bo to są straszne, to są jakieś bugi chyba, nie?
Mi wystarczyło normalnie. Normalnie pracownicy równa się wszystko, jak już chcą, nie?
Dobra. Włącz te światła, włącz, bo ciemno się robi.
Tutaj
Masz włączone.
masz 6 beli.
O, git. O, ile tu belek jest?
No mówiłem.
Co ty żeś tu zrobił?
Cmentarz.
<laughs> Dosłownie cmentarz z belek.
No dobra, już tutaj więcej beli nie będzie chyba.
No już mi tu... GoPro mi tu pokazuje, że już film trwa prawie 7 minut. GoPro mi pokazuje. Że film już... Że film trwa.
GoPro za złotówkę.
<laughs> Za 2 złote. A jak?
Dostałem GoPro od bezdomnego.
<laughs> Oj tak, oj tak. Za free. Nie, za złotówkę.
Za darmo to nieuczciwa cena. Żebym coś wziął, trzeba mi tu płacić. Proste, proste. Nie?
Po prostu Polska, nie? Po Polska. Po Polska. No nawet i kładę ładnie chyba, nie? Nieźle.
No.
Ale jedziesz oporowo Deutz-Fahrem. Kręcić se kółka Deutz-Fahrem.
Ten Deutz jest bardzo fajny.
Właśnie widzę, jak kręcisz nim bączki na polu.
Polecam. Ej, ale Deutze są mega ładne.
No złe nie są.
Co jak co?
No co jak co, ale są ładne chyba. Mi się tak...
No, Deutz.
Nie są złe, ale chyba ty je bardzo lubisz, nie?
No, ja Deutz. Deutze są fajne.
Mi też nawet pasują, nie?
Tutaj nie ma co mówić.
Nie, nie są złe. Lepszy niż Steyr, nie? Ej, szczerze, podobają ci się te Steyry?
Tak chcę.
Dobra, widzowie. Układamy beleczki kolejne, bo już ułożyłem tu jedną.
Paliwo nam padło i musieliśmy cięcie zrobić.
No, musieliśmy w GoPro cięcie zrobić, bo ten... Bo paliwo do tego padło, do JCB-ka i musieliśmy wziąć kanister i ten, zrobić cięcie.
W Strajfonie.
Co?
W Strajfonie 16 Pro Super Duper Max.
Max. Hiperdupa.
Huhu.
Ale chciałbyś mieć iPhone'a? Bo ja szczerze nie. Słabe są. Nie lubię iPhone'ów.
Nie wiem, ja chciałem iPhone'a, ale teraz tak średnio. Ja wolę Samsungi. No na przykład mój tata ma tego dobrego. To jest dobry Samsung.
Każdy jest dobry z telefonu Samsung.
Dobry jest Samsung. Ty dosłownie nie Samsungi są same dobre tak w sobie.
Ja mam tą A50.
No i git. Jest to...
Starą trochę już.
A nie, jest dobrze.
Nie jest już stara bardzo. 5-6 lat ma.
No i git. Ja mam jakieś widzowie Redmi 10 z 2022 roku.
No wiadomo. Ty, no to nowy.
No prawie nowy, ale się trochę zacina, tak szczerze.
A ogólnie tak patrzyłem, nie?
Zacina się strasznie. Na razie.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, mój telefon jest warty 300 zł.
300 zł, a mój z 6 stówek może max.
Ale nie no, fajnie.
Bo one tyle kosztują.
Ej, dobra, bo...
Redmi.
Ej, bo te pole jest większe niż myślałem. 1,66 hektara masz.
O! Ale mi belka poleciała z wideł. Normalnie tak poleciała, nie?
Ty.
Ty! A nie. A nie, bo chciałem...
Dawaj.
Poprosiłem cię, żebyś ją przepchał, ale nie trzeba jej przepchać.
Jestem strong, mógłbym na luzie.
No i <laughs> trzeba ten zadzwonić do Pudziana, żeby mi przesunął kostkę.
Pudzian.
Prawda?
Tak.
Trzeba zadzwonić do Pudziana, żeby mi kostkę przesunął. No, nawet nie jest mało tych kostek.
Żarty o Pudzianie.
Już prawie jest pół przyczepy, wiesz? Wiesz? Jest pół przyczepy. Nieźle. Aj, widzowie, w kolejnym odcineczku, ale to już na kanale VXX1 będziemy orać oto pole z kukurydzą. Nie?
No.
Będziemy orać. Naszymi... Ty chyba będziesz Deutz-Fahrem i ja John Deerem.
Ale z orką to się zejdzie, to będzie sporo cięć, bo ja bym zaorał od razu te dwa pola, nie? I całą kukurydzę.
Dosłownie tej... Albo wiesz co, złączyć je.
No, będzie można. I na przykład, no jako sobie może,
Złączyć te pola.
no by można było, ale nawet tutaj byśmy sobie dokupili pole obok tego, to ten, to jest numerek 52, a nie, no to ma ile hektarów?
No już film trwa 14 minut.
No 1,5 hektara to jest obok.
Tu mi sprawdzam na GoPro. Na GoPro.
GoPro, które dostaje się do bezdomnego.
Nie, no to jest jakieś Hero 9 chyba.
Jeszcze nie wiem, po co komu GoPro. W sensie wiadomo, jak tam ktoś, nie wiem, nagrywa, nie? Jakieś takie...
Jak na przykład Heros teraz tego vloga, co był w tej siedzibie klasy na przykład. To GoPro nagrywam, nie aparatem.
Nie wiesz, co znalazłem?
Co?
Krowę. Czekaj, zbiorę ją.
Krowę żeś znalazł?
Kurde, 1000 dolarów.
A, znajdźkę znalazłeś.
No, ja to ostatnio grałam. Tutaj są takie znajdźki, tak drogie. Niektóre ten, chyba 50 koła.
Serio? Z 50 koła za znajdźkę?
Nie pamiętam. No, na Szpakowie takie są, ja wiem, gdzie ona jest.
No to weź ją, będziemy mieć kasy.
Czekaj, tutaj to gdzieś było. Pamiętam. Tylko nie wiem, czy to była ta do końca. Czekaj, to nie była ta, ale... Ja jestem szefem.
Kolejna.
Ja bardzo lubię szukać znajdziek. Ja jestem szefem z tego, nie?
Ja nie lubię znajdziek szukać.
Ja jestem prosem w to.
Serio?
No a nie?
I ile żeś dostał? Znowu 1000.
Chyba nie wiem, gdzie ona była już. O, mam, chyba to była ta? O, a nie, 10 tysięcy dolarów.
Ile?
10 koła.
To sporo. Ma bardzo dużo.
No dużo mega.
Szczerze.
A na Szpakowie są takie jeszcze droższe, z tego co wiem.
No mówiłeś mi, że jedna kosztuje 50 koła jedna jakaś.
No ale nie wiem, bo czy to było 50, czy właśnie te... Nie, było za 50, było. To był taki ten, bilecik jakby, nie? To ciężko znaleźć.
No ten film gdzieś będzie trwał z 25 minut.
Tak.
Dobra, to tu mi zostały jeszcze 3 belki. Boże, 3 kostki. Mi się myli belka z kostką, nie?
A belka i kostka to to samo. No.
W sumie ta.
Belka, belka mi się. Ja tak mówię na to samo, belka.
Tylko
O!
belka jest okrągła, a kostka prostokątna.
Mam kolejne tą. 10 koła, nie?
Kolejne 10 koła. Tak za darmo dosłownie.
Muszę... O, dwa koła. Muszę zrobić poradnik z szukania znajdziek, widzę.
Ty, dawaj zrób poradnik na swój kanał. Szukania znajdziek w farmingu.
O, kolejna. Widzę.
Za 2 tygodnie wychodzi 25.
No i będziemy nagrywać filmiki, widzowie.
Około. A masz? Ja mam kupioną już.
I ja będę miał w grudniu.
No ja już mam.
Tutaj przypchniemy belkę. O, tu krzywo postawiłem. Jakoś przepchałem, widzowie, tę belkę.
Ej, dobra, jak pod mostem nic nie będzie, to ja nie wiem. No jest, oczywiście. W moim domu.
Moim domy pod mostem. O Boże, coś mi się tu stało. Co to się stało? Hada przez przypadek włączyłem.
O, ja pod mostem mieszkam. Dobra, tutaj jeszcze coś będzie na stówę. O, no i kolejną znajdźkę. Ja chcę znaleźć za 10 koła.
Za ile?
Za tysiaczka. Ej, dobra, challenge na ten. Challenge. Muszę znaleźć każdą znajdźkę. Każdą znajdźkę tego, chociaż jednego rodzaju. Na przykład 10, nie wiem, krów. Nie mam pojęcia, gdzie one mogą być.
Chłopce znajdźki. Szuka, a ja sobie belki układam.
Ono nie ma nic roboty, no to.
Ty, bo już chyba nie ma. Są jeszcze jakieś. Ty, już Antek nie ma kostek.
Nie ma już.
No. No i tym miłym akcentem, widzowie, o. VVXX1 stoi na turu. Na turze. No i tym miłym akcentem tem kończymy prasowanie i też film.
Widła.
Więc siema.